Basenowy wir.
Pool whirpool.
Lato. Powietrze pachnie rozgrzaną trawą i świeżymi kwiatami, a słońce leniwie przetacza się po bezchmurnym niebie. W oddali słychać bzyczenie owadów i śpiew ptaków, które skrywają się w cieniu drzew. W ogrodzie unoszą się aromaty lata, soczyste truskawki na stole, chłodna lemoniada w szklankach i zapach kremu do opalania. W samym środku tego letniego lenistwa Damian rozstawia wielki, okrągły basen. Woda z węża leje się szerokim strumieniem, pluskając o niebieskie ścianki. To będzie idealny dzień na kąpiel. Patrycja, oparta o framugę drzwi, przygląda się wszystkiemu z uśmiechem, ale nie tylko ona obserwuje basen.
Długo jeszcze?
Rozlega się nagle głos Ady, która wybiega z domu w stroju kąpielowym, ściskając w rękach dmuchanego flaminga. Zaraz za nią biegnie Hania, równie podekscytowana.
Tato, basen już pełny?
Damian, kończąc sprawdzać poziom wody, wzdycha z lekkim uśmiechem. Jeszcze chwilka, jeszcze momencik!
Chwila to całe wieki.
Dramatycznie oznajmia Hania, rozkładając ręce. Patrycja kręci głową i podchodzi do córek z butelką kremu do opalania.
Najpierw sunblock. No sunburns today. Ale mamo!
Jęczy Hania, robiąc smutne oczy.
No but, kochanie. Sun is hot, your skin is soft and we don't want a red tomato tomorrow.
Odpowiada Patrycja stanowczo, rozcierając krem na ramionach dziewczynek. Ada prycha.
Eee, it's so sticky.
Yes, but it protects you.
Patrycja macha tubką.
You don't want to look like a lobster, do you?
Hania chichocze.
<laughs> A pink lobster.
Wreszcie krem jest nałożony, a dziewczynki rzucają się do wody. Pierwszy skok, drugi, plusk! Fale uderzają o brzegi basenu, a woda aż podskakuje w powietrzu.
Ah, it's cold!
Piszczy Ada, zanurzając tylko palce.
It's perfect!
Hania już pluska się jak rybka. Ada w końcu daje się namówić i wchodzi do wody, a chwilę później rozpoczyna się prawdziwa wodna impreza. Najpierw są zawody w nurkowaniu po zabawki. Kolorowe kaczuszki, plastikowe rybki i gumowe żółwie. Dziewczynki zanurzają się pod wodę, próbując złapać jak najwięcej w jednym nurkowaniu.
Look, I got three.
Woła Ada, wynurzając się z dumną miną.
I got four!
Hania podnosi swoje zdobycze.
Ada nie daje za wygraną.
Oh no, I need a rematch.
Kiedy kończą nurkowanie, chwytają wodne pistolety i zaczyna się bitwa. Strumienie wody lecą w powietrze, dziewczynki śmieją się, próbując unikać ataków.
No! I'm all wet.
Woła Ada, kiedy Hania trafia ją prosto w ramię.
That's the point.
Śmieje się Hania i ucieka. Ada nie pozostaje dłużna i zaczyna ścigać siostrę wokół basenu. Damian, który właśnie przyniósł sobie lemoniadę, dostaje przypadkowo falą prosto w nogę. Ej! Krzyczy z udawaną złością. Patrycja chichocze.
Looks like you're part of the game now.
O nie, nie, ja tu tylko pilnuję porządku, odpowiada Damian, podnosząc ręce w geście obrony. Po chwili Ada i Hania przerywają bitwę i rzucają się na dmuchane materace.
Oh, this is life.
Wzdycha Ada, dryfując leniwie.
Lazy mermaids.
Patrycja spogląda na dziewczynki z uśmiechem, ale wtedy Hania wpada na nowy pomysł.
A co jeśli zrobimy wir?
Whirlpool? O, brzmi super!
Ada natychmiast podchwytuje pomysł. Zaczynają biegać w koło w basenie. Najpierw powoli, potem coraz szybciej. Woda zaczyna się kręcić, zabawki wirują i wciągane są do środka niczym w prawdziwym oceanie.
Faster, faster!
Woła Hania, śmiejąc się głośno. Ada przyspiesza, Hania także, a woda wiruje coraz szybciej. Fleming, który wcześniej dryfował leniwie, teraz pędzi do środka niczym okręt w sztormie.
It's working. Look at the toys.
Krzyczy Ada. Damian, który obserwuje ten spektakl z leżaka, kiwa głową. You two have created a real tornado.
O nie! Kręci mi się w głowie.
Ada zatrzymuje się pierwsza, chwytając się za boki. Hania robi jeszcze kilka kroków i nagle traci równowagę, przewracając się do wody. Rozchlapuje fale na wszystkie strony, a Ada podąża za nią. Obie śmieją się głośno, kiedy powoli dryfują na swoich dmuchanych materacach, odpoczywając po wodnym szaleństwie. Patrycja podchodzi bliżej, uśmiechając się.
Girls, you look like real mermaids now. Mamusiu,
Hania przeciera oczy.
a możemy jutro zrobić jeszcze większy wir? Only if Daddy survives another day of filling the pool.
Śmieje się Patrycja, a Damian przewraca oczami z uśmiechem. Słońce powoli chyli się ku zachodowi, a woda w basenie delikatnie faluje. Lato jest cudowne, zwłaszcza kiedy można je spędzać w wodnym wirze zabawy.